Szanowni Państwo, Pani Dyrygent, koleżanki i koledzy, chórzyści. Chcę powiedzieć w ten sposób, dlatego że sam śpiewam. I <laughs> w tym chórze są również moi koledzy, dlatego jest mi szczególnie miło, że mogłem przekazać od pana marszałka medal Pro Mazovia dla tego chóru. Dziękuję bardzo. Gratuluję.
70-lecie chóru Cantate Deo, wydarzenie na dzielnicy, dlatego także przedstawiciele Urzędu Marszałkowskiego z medalem Promazowia zjawili się dzisiaj, aby pogratulować tej pięknej rocznicy.
No, 70 lat to jest kawał czasu, jest to jeden z takich bardzo istotnych dla Ursusa szczególnie, ale dla Warszawy i dla Mazowsza chórów. Także myślę, że każda forma wyróżnienia, a w szczególności najwyższe honorowe odznaczenie województwa mazowieckiego dla tego chóru to jest rzecz, która się należała. A mi było tym bardziej miło wręczać to odznaczenie, że z dwojga kolegami, dwójką kolegów z tego chóru śpiewamy w chórze Harfa. Także to jest też, no, koledzy Męckowski i kolega Gawroński, no to są nasi seniorzy, można powiedzieć, w chórze Harfa, który też warto promować. A chór tutejszy, no pani Dorota Męckowska naprawdę wielką robotę tutaj zrobiła i jej poprzednicy.
Panie burmistrzu, chór Cantate Deo związany bardzo mocno z dzielnicą Ursus, mimo tych międzynarodowych kolaboracji, wielu wyjazdów, współpracy z zagranicznymi artystami, ale te korzenie są właśnie w Ursusie.
To, że wyjeżdża chór za granicę, to bardzo dobrze, ponieważ następuje w tym momencie promocja naszej dzielnicy. Jak nie być dumnym z takiego chóru, który również prezentuje się na zewnątrz, poza granicami Polski, ale i poza granicami Ursusa. Tak, jesteśmy dumni, jesteśmy bardzo zadowoleni, że chór Cantate Deo już 70 lat śpiewa na naszym terenie, śpiewa dla nas. A jak słyszeliśmy, ten koncert kolejny, bardzo udany, wspaniały koncert.
Jak można podsumować te 70 lat? Bo tutaj na pewno wiele można zobaczyć na tej wystawie. Widzieliśmy rękopisy, widzieliśmy dużo zdjęć, fragmenty także strojów.
Okazuje się, że 70 lat to wcale nie jest tak dużo. A dzisiaj prowadzący przybliżył nam osiągnięcia tego chóru, ale jak można podsumować? Ja myślę, że może nie tyle podsumować, ile powiedzieć, stwierdzić. Ja stwierdzam, że chór Cantate Deo dalej się będzie rozwijał, ponieważ i wychowywał kolejne pokolenia, ponieważ w składzie chóru są różni mieszkańcy Ursusa i nie tylko mieszkańcy Ursusa, ale w różnym wieku widzimy i młodzież już, i będzie się rozwijał, przyciągał kolejnych zdolnych ludzi i będzie służył przede wszystkim społeczeństwu.
Bycie członkiem chóru i wiceprzewodniczącym Rady Dzielnicy Ursus to spore zadanie. Udaje się panu to wszystko połączyć?
No, jak widać, udaje się. Na pewno dużo pracy, poświęcenia pokory, a jednocześnie trochę dyscypliny w charakterze, troszeczkę, no, wrażliwości na potrzeby i na to, co człowieka czeka jutro.
Trudno uczyć się tekstów, bo większość piosenek śpiewacie w łacinie.
I nie jest trudno się uczyć tekstu, ale trzeba poświęcić trochę tekstowi również takiej, ileś razy trzeba przeczytać, ileś razy trzeba usłyszeć i wtedy idzie to łatwiej. Jeżeli człowiek, który jest muzykiem wykształconym, to wtedy to jest tak, że łatwiej, nie? Ale jeżeli chodzi o takich trochę mniej zaawansowanych, to w istocie rzecz trzeba powtórzyć wielokrotnie, żeby no, być w zespole przydatnym.
Jeśli myśli pan Cantate Deo, jakie ma pan pierwsze skojarzenia? Może jakaś ciekawa historia?
Przede wszystkim chór, śpiew to taka podwójna modlitwa. Jeżeli jesteśmy w tej kulturze, jesteśmy katolikami, To nie wystarczy tylko praca zawodowa, czy jakieś tam. Myślę, że śpiew to jest kulturą. Niesienie jej dalej, gdy ktoś więcej słyszy, czy to również my oddziałujemy, a więc i w ten sposób uczymy. My poświęcając się, śpiewamy tak dla siebie, jak i dla parafii, jak i dla mieszkańców. Śpiewamy dla Pana Boga przede wszystkim.